Cześć! Sobota dzisiaj. Tutaj u rybek to mam ładnie, niecałe 19 stopni, a na dworze to afrykańskie upały. Na słońcu 44 stopnie. Dobra, samochód dzisiaj maluję. Tutaj tak, drążek, stabilizator wisi, odkręciłem. To jest, no tak, tam zamaskowaliśmy tarcze hamulcowe, linki, przewody hamulcowe to folią aluminiową. Tutaj taki przenośny cień, dwa parasole, bo pierwsze to całe od środka będę męczyć, żeby to wymalować. I będzie pierwsze wszystko w podkładzie, a później dopiero te belki będę wycinać do tego, niech to już tutaj nie zarasta korozją, a reszta będzie wtedy robiona. To tutaj tak samo z przodu wszystkie gwinty od zawieszenia, wszystko jest zabezpieczone, można działać. Tak się ten <laughs> nie śmieję się na ten, dla jaj to zrobiłem w kombinezon. W kombinezon się zaraz ubieram, ale to chyba się do gaci rozbiorę do tego kombinezonu, bo strasznie gorąco. Farbę mam tak. Master Bond. Tu mam trochę, tu mam trochę. Zleję to w jedno. Później mam nowe tu z utwardzaczem nowym. Tu mam jeszcze też utwardzacz. Zaraz do kubka to ładuję. Wymieszam. I wtedy się ubieram, mówię, do tego. W kombinezon wskakuję. Samego nagrywania nie będę nagrywać, bo kurczę, no ile tego nagrywania, co ja już ponagrywałem, to tych filmów masa jest. Później najwyżej na koniec. A tak to wygląda. Dobra, mieszam podkład i za pistolet trzeba się brać. Pierwszą porcję mam wymalowaną. Znaczy teraz farbę robię drugą. I co, no przód mam cały na gotowo. Najgorzej to wiecie, tam w środku te wszystkie zakamarki. Szmaty to już mi niepotrzebne, bo i tak trzeba było do kabiny wejść kierownicą, pokręcić w prawo, w lewo, żeby to tu domalować.
Tył to tak po części mam. Wiem, gdzie mam, a gdzie nie mam. Chociaż to słabo widać, bo tu jest piaskowane szare, a tu jest przemalowane szare. Że to póki na świeżo, że to jeszcze się nie robi matowe, no to widać, o tak jak tu, że jest <clears throat> tym podkładem. Tego nie malowałem oczywiście, bo to tabelka po niedzieli przyjdzie i ta z tyłu. Tam tutaj to ktoś ona taką kurczę blaszkę jak od puszek zrobił. Został mi most, wał napędowy, tak odtąd do tyłu, obydwie podłużnice, resory, amortyzatory, piasty. I co zostanie farby? Nasze farby na pewno zostanie. Tutaj zrobię te mocowanie do tego. Łączniki stabilizatora, stabilizator, te uszy małe i <clears throat> a grzeje niemiłosiernie. Tu mam drugi litr. Sobie namieszałem. Jeszcze 5 minut i mogę malować. Dobra. Tu mam nową, zacząłem puszkę. Tamte pokończyłem. Tutaj takie, to już nie będę tego wyskrobywać z dna. Jeszcze by tam może ćwierć pistoletu mieszaniny zrobił z tego. Rozcieńczalnik taki o, dedykowany <clears throat> do tej farby, bo no za dużo tutaj, wiecie, zachodu przygotowań, żeby to tu jakąś wodą po ogórkach to później rozcieńczać, no i żeby tam mi na samochodzie zaczęło to odłazić. Dobra, szykuję się i ten, może pistolet sobie jeszcze nitrem przepłuczę, chociaż to tam jeszcze raz, dobra, nie tego, nie płuczę, a się ubieram i zaraz kończę tam to malowanie. Na razie.
Cześć, niedziela, 7 rano. Trochę popadało dzisiaj w nocy, czy nad ranem, no ale beton już wysycha. Zobaczcie tutaj, to już jest pomalowane, a to wypiaskowane i nie malowane, bo ta rura do tego, do wymiany idzie. I popatrzcie, że to, patrzcie, tu wszędzie mokro. To już wyschło, a wcale się za mocno rude nie zrobiło. <clears throat> Że takie nawet, nawet. Stal jakaś lepsza taka. Taśmy mi się poodklejają teraz od tego mokrego. Ale trudno, będzie trzeba drugi raz maskować. <clears throat> Dobra. Idziemy tu. Gumy jakieś dziwne, takie jedną wyprułem od tego. Jakieś takie dwuwarstwowe. Nie wiem co to, tak jak piaskowałem, to już widziałem, że jakieś w środku. To jest od stabilizatora. Jakby dwie twardości tego były, nie wiem. Kocie. O, tutaj to chłodek. Wczoraj popróbowałem sobie tutaj pofrezować trochę i powiem wam, kurczę, fajnie to idzie takim chińskim frezikiem, ósemką. Nie wiem, jak to głęboko tutaj wjechałem. No na dwa razy przejechałem, dwa przejazdy i to tak nawet lekko było można tutaj pokręcić sobie, przesunąć. <clears throat> Że może coś z tego będzie. Muszę tylko zmierzyć, ile tutaj, jak to głęboko mam wypruć. Aha, jeszcze mi się teraz przypomniało, rano komentarze trochę czytałem i odpisywałem. Jacek się pytał, Ptasiński, jak to tutaj jest ten mocowane te koronki. <clears throat> Nagram film, bo każda inny system ma. No i też tutaj nie będę chyba wykręcać, ale jeszcze jedną taką mam dotoczoną tą. No tutaj, bo to taki dziwny stożek jest tutaj w pinoli i nic do tego nie mogę dopasować, żadnych oprawek takich jak ER są czy coś, żeby to do frezów. Może coś mi dopowiecie, jak to tutaj Co to za system mocowania? Aha, i dzisiaj jeszcze też, może dzisiaj, tutaj chcę sobie zrobić, bo mam tutaj te dwa zderzaki są. Nie wiem, czy to będzie widać, dobra, takie coś, o. Tu, one jeszcze tu mają taką precyzyjną regulację z jednej i z drugiej strony. I tylko muszę tutaj zrobić ten kołek taki, <clears throat> że jak zajadę sobie, zablokuję wtedy w tej osi posuw, no i tylko tu będę kręcić. Jeszcze gdzieś korbki powinienem mieć, to może tu sobie taką małą korbeczkę wstawię, żeby to bardziej płynnie kręcić. I wtedy tylko będzie przód, tył, przód, tył na daną głębokość. Wyjadę, przesunę się na tych zderzakach znowu o grubość freza, znowu szczak i no nie będzie trzeba tutaj ręką ciągle trzymać, się zapierać, żeby to na boki nie uciekało. Dobra, idę do ryb i to zmontuję ten film, bo to wczoraj z tego malowania <coughs> ale temperatura była, niech to. To tu prawie wykończyłem. Z tej, no, znaczy wykończyłem z tej nowej, ostatni ten sobie dolałem trochę farbę. Tu muszę to pozbierać, posprzątać. Pistolet jest w miarę umyty. No i teraz tylko czekam, aż przyjdą te dwie belki, żeby wymienić. Znaczy je chyba wypiaskuję też. A dzisiaj od samego rana niedziela. Dobra, cześć, na razie.